Dobry.
Dzień dobry.
Prosiliście o wywiad. Słucham. O czym byście chcieli dzisiaj porozmawiać?
Sam nie wiem, sam nie wiem.
Masz,
Nie mam takiego, nie, nie wiem.
masz tematy?
Nie mam takiego tematu, nie wiem.
Filip, ty mi mówiłeś na ucho, że powiesz przed kamerą wszystkie żale do Weroniki, jakie masz.
Mm. <laughs> A masz?
Nie, nie mam. Żale. A nie wiem, co to są żale, nie wiem.
Żale.
Jakieś ale.
<laughs> Aha, a to.
Jakieś pretensje. Ojej.
No mam, tylko nie, nie wiem jak zacząć.
Słyszałaś, Wera? Jakieś ma żale do ciebie.
No to...
No to normalne chyba, nie?
A ja też?
No mam, no kurde, no.
No dwoje.
Jak to zacząć? Tak. Jedno mnie wkurza, ja wiem, że, że jak to kobieta, że, e, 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 jak to powiedzieć, każda kobieta, ale jedno mnie wkurza, <laughs> może nie wkurza, ale bardziej się e, denerwuje, złości się, jak, ja wiem, ja wiem, to są żarty, e, wykupy, ale jedno mnie, <laughs> no się, się nie tylko dla mnie, ale inne faceci.
Że? Denerwuję. Rami?
Ona mówi na mnie, żebym ja, żebym ja nie, żebym ja nie patrzył na inne, a sama, a sama mnie podburza. O, o to.
<laughs> Ja cię odburzam, no no.
Mówi na mnie, nie patrz, a jak, jak mam patrzeć, jak, jak to samo się, no, e, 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 patrzy się, no.
Tak, samo. No i te oczy, te koty, koty
Samo oko ucieka, tak?
No tak.
Shreka, no, wzrok.
Wera, a ty jaki masz żale do Filipa?
No, to samo.
A nie patrz na to, patrz na mnie cały czas, a nie patrz, masz mnie, nie patrz na inną, bo jak będzie patrzył, to, to się sobą serwie, a mówię, łe tam zaraz, zaraz serwis,
<laughs> No. Ten jest paniem Dominiką, no.
a to już jest, to są już inne, to już tylko, to jest tylko już,
Masz trochę jest to. A z Ramim nie masz nic?
o, to też mam, o, to mam dużo, e, e, plusy i minusy.
No, no powiedz. Ale plusy czy minusy? No, że?
Dzwoni, ja wiem, że się martwi, ale dzwoni, a to ja się czuję, bo nie mogę bez siebie już trzymać.
Czyli Filip, jesteś zazdrosny?
Cicho, bo, bo myślę, albo, albo ona, albo ja, już jej mówiłem to przez bo, bo, bo nie raz przyjść, ale mówię, bo jestem ja nie, nie, b, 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 Bo ty nie, że ty co na mnie, a, a co ja, co ja się o, o co ja się o mnie do różnie, nie, bo, bo ty nie, że ty co on, no i,
Różnie.
Dobrze, czyli halo, halo.
i to jest tym, i to jest tym aferka. Aha.
<laughs> Mogę coś powiedzieć? Czy nie?
Tak, tak.
Czyli jak są jakieś żale i zazdrości, tak? To znaczy, że
No dalej.
że ludziom zależy
No to, zależy.
Daj mi daj.
No.
na drugiej osobie, tak? Czy jednej osobie zależy na tej drugiej?
Mhm. Aha.
To proszę tutaj buzi, policzek.
No. <laughs>
No. Miłego dnia.
Miłego.
Dalej.